W rzeszowskim ratuszu zaprezentowano projekt zmiany ustawy o transporcie kolejowym. Nowe przepisy pozwolą na budowę miejskiej jednotorowej kolei nadziemnej. O zmianę od lat zabiega prezydent Rzeszowa Tadeusz Ferenc. Projekt przedstawił wiceminister sprawiedliwości Marcin Warchoł. W spotkaniu wzięli udział także Bartosz Jakubowski z Biura Legislacyjnego Ministerstwa Sprawiedliwości oraz profesor Włodzimierz Choromański z Politechniki Warszawskiej.
Po raz pierwszy w historii naszego kraju prezentujemy projekt ustawy nie w resorcie, ale w mieście, w konkretnym mieście, w Rzeszowie w tym wypadku, który to miasto po raz pierwszy dzięki panu prezydentowi, wizjonerowi i temu, który z taką wielką determinacją zabiegał o to od dziesięciu lat, zasługuje na to, żeby mieć ten nowoczesny, sprawny, szybki, bezkolizyjny, ekologiczny środek transportu.
Monorail, czyli kolej jednoszynowa, porusza się nad drogą.
Monorail położony jest, usytuowany jest nad ziemią, a więc nie jest to na przykład jak transport autobusowy, typ pojazdu, który no, powoduje, czy potencjalnie może powodować y, zatory w miastach, wydzielenie dodatkowego pasa. Jak Państwo wiedzą, jest to nagle utrudnienie dla, dla pozostałych użytkowników.
Koszt budowy miejskiej kolejki naziemnej w Rzeszowie szacuje się na pięćset sześćset milionów złotych. Miasto wyznaczyło dwie trasy.
Jedna wynosi czternaście kilometrów, druga siedem kilometrów. Ta czternaście kilometrów to z dworca autokolejowego na Rejtana, tam gdzie jest giełda właśnie na... Później przez powstańców Warszawy, batalionów chłopskich, Witosza, Krakowską i do dworca kolejowego. Ta druga trasa to do batalionów chłopskich, to co wymieniłem w tej chwili, później Langiewicza, Cieplińskiego i do dworca.
Środki na budowę kolejki naziemnej miasto będzie starało się pozyskać z Unii Europejskiej.